I am a pack, came from the D H L.
Witam na kanale Zagłuszenia. Ja jestem Michał i tym razem nie będzie to recenzja kolejnego albumu Kanye, gdyż Kanye jeszcze nic nie zdążył wydać, ale recenzja dwóch tracków od nikogo innego, jak zawsze owianego tajemnicą, którego kiedykolwiek coś wychodzi, ludzie zaczynają zastanawiać się, czy wreszcie otrzymamy kolejny album, bo tworzy tak wspaniałe rzeczy. Oczywiście mówię tu o nikim innym jak Christopherze Franku Ocean i jego dwóch najnowszych trackach, D H L czy In My Room. Warto jeszcze wspomnieć tutaj o tej tajemniczości dla osób, które nie wiedzą. Frank Ocean znany jest tak naprawdę z tego, poza świetną muzyką, którą chociażby ostatnio Pitchfork docenił, gdzie album Blonde, czyli jego najnowszy album, był na miejscu pierwszym, jest znany z tego, że bardzo rzadko widać go w mediach. Praktycznie w ogóle, kiedykolwiek coś się pojawia, ludzie to podłapują bardzo mocno. Znany jest z takiego stylu, który do pewnego stopnia można w polskiej scenie skojarzyć z Taco Hemingwayem, gdzie przez długi czas tak naprawdę nic o nim nie było wiadomo, poza paroma rzeczami, które pojawiały się na płytach. No i niby Frank Ocean długo, długo nic nie wydawał, a tu nagle cyk, pojawiło się D H L. I oh boy, internet wrze. Ale o tym jeszcze później. Przejdźmy już do recenzji samego tracku. I muszę szczerze zacząć od tego, że już bardzo mocno zaczyna mnie denerwować, że za każdym razem ten człowiek trafia w mój gust. No dobra, praktycznie za każdym razem, ale o tym to inna sprawa. D H L ponownie ma to coś. I zacznijmy od dekonstrukcji, gdzie może uda mi się tak naprawdę pokazać wam, o co mi chodzi z tym czymś. D H L od strony instrumentalnej to utwór niezwykle spokojny, nawet lekko senny, o charakterystyce może takiego tripu narkotycznego, z różnym, ale jednocześnie dosyć podobnym tempem, zmieniającym się zależnie od momentu piosenki, dosyć długiego utworu stosunkowo, gdyż ma on około cztery i pół minuty, jak na twórczość obecną jest to powiedzmy stosunkowo długi utwór. I właśnie są te różne, przeróżne zmiany, chociaż nie są to zmiany odwracające całkowicie utwór, co jest też dosyć popularne ostatnio. I tak jak już wcześniej wspominałem, utwór jest bardzo, bardzo mocno wspominany na tej zabawie, e, atmosferą, na budowaniu klimatu, nadawaniu takiego uczucia siedzenia o trzeciej w nocy z ziomkami, bardzo dobrego chillu. To zadanie zabrzmiało bardzo źle, ale mam nadzieję, że rozumiecie, mi chodzi. To jest utwór spokojny, który jednocześnie daje taki przyjemne uczucie z relaksu. Dosyć dziwne określenie jak na utwór, ale ciężko to inaczej powiedzieć, bo to właściwie jest Nawet trudno nazwać takim dokładnym odczuciem. Właśnie tak jak wspomniałem wcześniej, relaks jest chyba najlepszym określeniem tego nietopowego, opisującego narkotykowy stan i jak już wspomniałem o tym, co utwór opisuje. I jest to stosunkowo mało personalny utwór jak na Franka Ocean. I ta liryka też jest zaskakująco prosta w porównaniu do wcześniejszych utworów, chociażby z tego wspominanego Blonde, czy Channel Orange, czy, czy też wypuszczanych singli takich jak Biking. Mamy do czynienia z stosunkowo prostszą liryką, co jest zdecydowanie na minus jednak, ale jednocześnie problem jest taki, że konstrukcja tego utworu jest tak, że przez klimat jestem w stanie mu wybaczyć, gdzie normalnie traktowałbym to za duży minus, co traktuję mimo wszystko, to wybaczam to przez twórczość klimatu. Wracając jeszcze do samej liryki, bo wydaje mi się, że nie opowiedziałem o niej wystarczająco, Frank skupia się tu trochę na po prostu tripie po zażyciu narkotyków, jeżeli mogę to tak po prostu określić. Są też jakieś personalne wstawki, chociażby drwina z fanów, gdzie po prostu mówi, że od paru miesięcy, a właściwie paru lat ma już na swoim dysku nowe utwory, które dla niego już po prostu są stare. I jest to ta charakterystyka tajemniczości i właściwie pogrywania sobie z fanami, którą Frank Ocean lubi stosować. No jeszcze podsumowując trochę, jest to rzadki typ utworu, gdzie właściwie świetny klimat przykrywa te wady liryczne, które ja uważam, które, gdzie zabawa tą wokalną stroną, gdzie mamy, o czym jeszcze nie wspominałem, zabawa autotunem, zabawa e, reverbem, mm, pozwala na stworzenie dziwnego, ale jednocześnie przyjemnego, relaksującego klimatu, który pozwala po prostu wybaczyć słabą lirykę, bo nie da się ukryć, że nie jest to najlepszy utwór pod względem lirycznym, ale jest to ogromny plus klimatu, który będę wymieniał kilka razy, bo uważam, że jest to jeden z najlepszych utworów pod tym względem w tym roku, który notabene można powiedzieć, że jest o firmie kurierskiej. In My Room to z kolei zupełnie inna bajka. Dużo żywszy, ale nie przesadnie szybki, wchodzący w tempo zbyt wysokie na standardy Franka, bo jest to nadal szybki utwór, ale nie wybiegający poza jego standardy, poza standardy tego gatunku. I porównując do samego D H L, skoro już robimy analizę dwóch utworów, mamy do czynienia z dużo prostszą konstrukcją instrumentalną, ale warto wspomnieć nie prostacką. Z dosyć powtarzalnym, bo właściwie niezmiennym przez całość utworu bitem, który doprowadza w pewnym momencie dodatkowe bębny, ale jest to nadal prosty schemat. I właściwie patrząc na te aspekty, na myśl przychodzi mi dosyć paradoksalne porównanie, dosyć dziwne. Mianowicie nazwałbym to wersją disco utworu według Franka Ocean, jeżeli mogę to tak porównać, bo jest to w pewien sposób, wydaje mi się, najsensowniejsze porównanie moich odczuć, mojego zrozumienia tego utworu. I już nie ironicznie, bo jak sama ta wypowiedź mogła się wydawać debilna. Eee, Eee, wracając, nieironicznie. Jest to już twórczość zdecydowanie bardziej w stylu Franka, pod względem lirycznym, gdzie mamy dużo bardziej personalną, osobową opowieść z ostrzejszymi, nie da się ukryć, wersami, ale jednocześnie trochę brakującymi. Jest to kolejny utwór, który wydaje się odrobinę brakować lirycznie i jest to trochę martwiące w kontekście potencjalnej płyty. I tak, tu muszę krótko wspomnieć jeszcze o potencjale powstania płyty, a właściwie o tym, że jest to w pewien sposób teasowane chociażby na okładkach obu utworów, gdzie mamy te znaczki na dole, które, jak można zrozumieć, są po prostu wyciętą postacią Franka z okładki, zarówno z tej pierwszej, gdzie ma z D H L, gdzie ma założoną torbę na głowę, czy drugiej, gdzie Frank siedzi półnagi tak naprawdę na łóżku. Dlaczego jest to martwiące? O tyle D H L uważam za świetny utwór, z, no jednak z dosyć dużą wadą i to jest dosyć kontrastowe, gdzie mówię świetny utwór, ale jest duża wada. Klimat tego utworu jest dla mnie niepowtarzalny, jest jednym z najlepszych pod względem tworzenia u Franka Ocean, z czego wydaje mi się, że ten człowiek słynie z wspaniałości twórczości. To nie jest nawet przesada, gdzie tak naprawdę duża część tych utworów jest zaliczana do wybitnych. Jego dwa albumy są uznawane za tak naprawdę natychmiastowe klasyki. Martwiące jest to, gdzie jego wcześniejsza liryka była personalna, ale była też bardzo dogłębna, nie zostawiała pustki. Tu jednak zostawia trochę do życzenia. No i już właściwie podsumowując same zdanie o utworach. Mamy do czynienia z dwoma utworami, które co najmniej możemy nazwać przeciętnymi. Gdzie jeszcze raz powałkuję to po raz kolejny, bo jest to rzecz, która mnie po prostu martwi w kontekście potencjalnego albumu, który może wyjść, że lirycznie nie są to najlepsze utwory. I gdzie In My Room jest solidne, a D H L jest bardzo, bardzo dobre pod względem tworzenia klimatu, oba utwory czuć tą pustkę, czuć ten brak, czuć, że coś mogło być lepiej zrobione i właściwie co mogę dopowiedzieć więcej, poza tym, że jeżeli miałbym oceniać w skali od jednego do dziesięciu i jest to dużo trudniejsze w porównaniu pojedynczego utworu albumu, D H L powiedziałbym, że jest to solidne osiem do dziewięciu, a In My Room jest to utwór na sześć, nie więcej, nie mniej. Jest to zaskakująco nisko jak na Franka. Mówię, że jest to nadal, nadal są to utwory po prostu dobre, ale w przypadku szczególnie In My Room niewiele wystające nadprzeciętne, a D H L, gdyby nie miało wybitnego tworzenia klimatu, byłoby tak samo średnim utworem, średnio dobrym, średnim utworem. No i to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Czy podobają wam się te traki, czy kochacie je, czy uważacie, że są fatalne? Czy zgadzacie się z opinią, czy nie zgadzacie się z żadną moją opinią? Liczę bardzo na to, że zostawicie jakiś komentarz, ocenicie ten film. Koniecznie proszę o to, żebyście pisali, co chcecie, żebym w następnych filmach zrecenzował, omówił. To by było na tyle z mojej strony w takim krótszym trochę materiale i jedyne, co mi pozostaje powiedzieć, to na razie, cześć, pa. Do następnego.